Modlitwa o uzdrowienie. Dołącz do mnie w chwili pokoju i refleksji, gdy składamy tę modlitwę o uzdrowienie. Modlitwa. Ojcze Niebieski, przychodzimy przed Ciebie w pokorze, szukając Twojego uzdrawiającego dotyku i boskiej łaski. Uznajemy nasze słabości i niedostatki i prosimy o Twoje przebaczenie i miłosierdzie. Panie, uzdrów nasze ciała od bólu i cierpienia. Napraw nasze złamane serca i przywróć nam siłę. Uzdrów nasze umysły od zmartwień i niepokoju i napełnij nas Twoim pokojem i spokojem. Panie, uzdrów nasze dusze. Wyzwól nas z więzów grzechu i wątpliwości. Napełnij nas swoją miłością i światłem i prowadź nas na ścieżce sprawiedliwości. Panie, uzdrów nasze relacje. Napraw zerwane więzi i przywróć harmonię. Udziel nam łaski przebaczenia i bycia przebaczonym oraz kochać się nawzajem tak, jak Ty nas kochasz. Panie, uzdrów nasz świat. Przynieś pokój i sprawiedliwość wszystkim narodom. Zakończ cierpienie i ubóstwo, a niech Twoja miłość króluje najwyżej. Złóżmy tę modlitwę razem, z wiarą i nadzieją w naszych sercach. Niech ta modlitwa będzie źródłem pocieszenia, uzdrowienia i inspiracji dla wszystkich, którzy ją oglądają. Niech Bóg Cię błogosławi i strzeże. Amen.